Cześć ludziska, z tej strony maxim1980. Dzisiaj z cyklu 15 minutówek pokażę Wam gameplay gry Rango. Gra skierowana typowo dla dzieci. Ja praktycznie tutaj sobie ledwo co zaczynam grać tą grę, także są to początkowe tutaj levele. Będę się bawił tutaj za moment klawiszologią. Nie wiem, czy powstał film o tym samym tytule, nie mam pojęcia, jak powstał, to nie widziałem. Tutaj takim kameleonem tutaj się poruszamy. Mamy elementy skakania, mamy elementy walki wręcz i mamy elementy jakiegoś tam kombinowania małego. Zbieramy jakieś gwiazdy szeryfa. Walczymy z jakimiś wydrami, bobrami, cholera wie co to jest. Gra jest skierowana do najmłodszych. Jest syngowana PEGI 7. Ja tutaj omijam te pociski, załatwiam przeciwników. Ok. Zbiera nam się tutaj z tych gwiazdek jeszcze mamy takie skrzynki. Jeżeli chodzi o energię, jak widzicie w lewym dolnym rogu mamy wizerunek tego naszego kameleona. Ok, i gramy.
Climbing a wall, it's like riding a bike. Wait, I've never ridden a bike.
Jakiś ziombel, którego tutaj gonimy. Musimy chyba wyłączyć tutaj to coś. Ok, w tej chwili nie działa tutaj ten prąd na tych śmiesznych tutaj, nie wiem jak to nazwać, na tym płocie. O, w ostatnim momencie mi się udało. Rozwalamy tutaj jakieś obiekty, jakieś beczki, zbieramy dalej te gwiazdki i zasuwamy. Możemy grindować.
Rail grinding. Brings me back to my surfing days.
Jak widzicie, wszystko jest na dzikim zachodzie, oczywiście w pomniejszeniu. Tu gdzieś jakiś gościu tam leżał, tu gdzieś jakaś duża opona. Także jak widzicie, my jesteśmy miniaturowi. Jakieś pszczoły kamikadze mi tutaj nadlatują.
Jak widzicie, iście kowbojskie klimaty. Jakaś cutscenka z brzydkim jaszczurem i jego jakimiś wydrami, czy cholera wie co to jest. Co chciałem jeszcze dopowiedzieć, gra posiada trofea. No to już jacyś trudniejsi przeciwnicy, troszkę dłużej muszę do nich strzelać. Uppercut mamy na R2 plus kwadrat. Ale odlot. Gra tutaj też cechuje się dość dużą <laughs> dozą humoru. Ja tam na początku w tych cutscenkach, czy choćby teraz, jest to wszystko tak pociesznie zrobione. Taka fajna, odstresowująca platformóweczka. Można pociupać. O, tu jakiś cel. Ciekawe, czy tutaj coś mamy. Mi jakaś trofka wpadła jeszcze. Nie, to chyba tylko tak namalowane.
And so the hero finds himself yet again surrounded by
Robimy dalej rozpierduchę. Tutaj jakieś żuczki tuczemy. Kto to do mnie strzela tym zielonym czymś? Tutaj. Pszczółka. Nie, kwiatuszek. Kwiatuszek, rozpierduszek. A, i tutaj jeszcze musimy sobie poszukać następnych gwiazdek kilofem w takich odpowiednich właśnie miejscach. Okej. O, kwiatuszek nam się odrodził. Da się to rozwalić pozostałość? Nie, to jest chyba tylko i wyłącznie czasowe podejście. O, zobaczymy, co tutaj mamy. Czyżbyśmy grali w golfa?
Rodents, billbugs, giants, and golf. All just par for the course.
Aha. Celujemy chyba tutaj do tej deski. <laughs> Otworzyliśmy sobie przejście. Także jak widzicie, jest pociesznie. Jak ktoś lubi platformówki, platformówek nigdy nie za mało, szczególnie dość dobrych. Ta gra naprawdę nie jest jakaś mega zła. Jak ktoś lubi platformówki, myślę, że może sobie spokojnie pograć w ten tytuł. Ale oczywiście jak zwykle ocencie sami, czy chcecie w to grać, czy wam się to podoba. Ja sobie tutaj dalej gwiazdki grinduję i lecimy dalej. Tutaj mamy chyba jakiś bardziej Strzelanie. Jakieś wychodzą nam na tą platformę stworki. Takie do jeży z kolcami podobne. Ok. No to trochę ataków mele i przejdźmy dalej. No tutaj wszystkiego oczywiście nie zbieram, bo żal mi czasu. O, tutaj mamy jakiś slam atak. Jak widzicie, ziomek sobie leży. Zobaczymy, co tutaj będziemy mieli. Ja tu sobie jeszcze podziubię. Ok.
I'm over here.
I przeszliśmy tutaj w jakieś przejście.
I have some things to trade. Come see.
Tu możemy sobie coś tutaj dokupować. Czy zdrowie, czy jakieś inne rzeczy. Bum, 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 bum. Niech będzie, że sobie wpakujemy w zdrowie.
Thanks. Good trade.
I wpakujemy w coś tam jeszcze. Ja tutaj nie będę na to zbyt dużej uwagi zwracał.
Being with your sheriff.
Ale jak widzicie, mamy jakieś ulepszenia, które za gwiazdki możemy kupić. Więc opłaca się je zbierać, więc opłaca się rozpieprzać poszczególne obiekty. Tu widzę jakaś skrzynka z power-upem. Jakiś blast power-up. Ja tutaj ostro naparzam z tej naszej giwery. Czasami widzicie, kamera nie zawsze się ustawia tam, gdzie chcemy, ale dobrze, że my sami sobie możemy ją ustawić. Ostro mele atakuje niczym w Mortal Kombat 15. Lejemy te hordy złych ziomków, złych świstaków czy tam wydr. A zobaczymy, czy się da rozpieprzyć. Rzeczywiście, że się da na materiałach wybuchowych. Otworzyło nam się chyba przejście i zasuwamy dalej. Jaszczur nam ucieka. No i mamy jakiegoś jeża. Będziemy musieli wyuczyć, w którym momencie musimy tutaj atakować, bo chyba mi się wydaje, że teraz nie robię mu zbyt dużo. O, teraz chyba musimy strzelać, jak on jest taki podniesiony.
Nie wiem, czy tak mu robi jakąkolwiek krzywdę. Powalczymy, zobaczymy. Ja tutaj używam teraz autoloka, stosując L2. Ok, udało mi się go położyć, także nie był jakiś taki ciężki, ale jeden z ciut bardziej wymagających przeciwników, w sensie, że nie jednostrzałowy. O, jakiś mega pocisk złoty. Zobaczymy, co to daje. A, dobry sposób ładowania. Także jak widzicie, humorek jest. Sterujemy tutaj. Ale do czego ja miałem trafić? Ale dupa. Chyba będziemy mieli restart. Ja się dopiero później skapłem, że tam była tarcza. Dobra. Także widzicie, ostro, bullet time. O, mamy wierzchowca, widzę. Z jakiejś takiej śmiesznej kury, czy cholera wie co to jest. Kabum. Także jak widzicie, humoru tu trochę jest.
You have no idea what you're dealing with here, lawman. I know where I can find any more of them rocks.
Dość fajny tytuł dla milusińskich,
Now that there's how I blew up the Jenkins Gang hideout and retrieved the first rock.
bądź dla fanów platformówek.
A rock just like the one Slim brought in.
Ok, zobaczymy, co jest dalej. Jak widzicie, nie starając się tutaj 5 na 8, 4 na 5 znalezione. Ok, kij z tym, jakaś trofka znowu wpadła. Zobaczymy, co tutaj nas dalej spotka. Mam jeszcze 4 minuty gameplaya, także spokojnie. Coś może ciekawego się jeszcze tutaj wydarzy.
What about Bad Bill? He said there was more than one of them crazy
Da się to skipnąć? Nie da się skipnąć.
stones.
Chwila. Nie da się skipnąć, ok.
I'm glad you asked that highly perceptive follow-up query, because I am completely prepared to continue this extraordinary plotline and kick it up a notch.
Także zmuszeni jesteśmy pooglądać sobie tutaj tą cutscenkę. A przy okazji możecie podziwiać humor zawarty tutaj.
It was 7 days ago.
I ogólnie jak te postaci są zrobione.
Beach and I were grown closer, drawn together by her fragile emotional state. Just then, Spoons ran up with some News! Bad Bill's been spotted. He's trying to hijack the water train. Let's ride!
No i zobaczymy. Chyba będziemy jeździć, tak jest, na tej śmiesznej kurce. Mogę sterować kurą, a drugą gałką steruję celowniczkiem. Po drodze zbieram jakieś tutaj, widzę, znowu gwiazdki szeryfa, choć nie wszędzie, skakać też się da. Ok, zobaczymy co dalej. I skaczemy. Ja tutaj się nie przykładam, tak jak mówię.
Cilantro Alita fights back like that.
Ale widzę naprawdę, że Rango nie jest zły, że można się fajnie pobawić. Od strony graficznej widzicie, jak to wygląda. Ściągam tutaj kolejne cele ostro. Milutka platformóweczka. Naprawdę fajnie, miło się gra bezstresowo.
There it was, water train.
I jedziemy dalej.
I knew I had to catch up to it, climb aboard, and stop Bad Bill. But how?
Lubię to, że właśnie teraz w platformówkach praktycznie robią zróżnicowane levele, że mamy trochę skakania, trochę strzelania, a troszkę właśnie takie jakieś urozmaicaczy, tak jakby choćby tutaj w formie jeżdżenia, czy w innych formach.
That train is the fastest thing I ever seen.
To jest dość ciekawie zrobione. Zawsze urozmaicę tą grę, żeby zbytnio nam się nie znudziła. Tutaj mega kaktusy rozwalają się i mamy możliwość przejazdu tutaj pomiędzy tym wszystkim. Da się te kaktusy rozwalać? Nie. Musimy lawirować pomiędzy. Widzę, że jeszcze minuta tutaj do końca gameplayu niecała. Także widzicie, tak wygląda Rango. Zastanówcie się, czy chcecie w to grać, czy wam się gra podoba, czy nie. To jest całkowicie wasz wybór. Jak możecie, to komentujcie, oceniajcie i widzimy się w przypadku następnych filmików. Trzymajcie się, na razie, hej! Oglądajcie ostatnie 30 sekund moich zmagań z kuro jeźdźcami.
Come on, come on, come on!